Cześć, nazywam się Grzegorz Czepułkowski, prowadzę bloga mister Mature i dziś pokażę Wam, jak wiązać węzeł półwindsorski. Na początek mała instrukcja. Wąski koniec krawata, szeroki koniec krawata, pętla, prawa strona pętli, lewa strona pętli, a tutaj będzie powstawał węzeł. Jak zaczynamy? Szeroki koniec nakładamy na wąski koniec, tworząc literę X. Przeplatamy pod spodem szeroki koniec i zawijamy go dookoła prawej strony pętli. Następnie przekładamy pod węzłem na lewą stronę. Przekładamy z przodu nad węzłem na prawą stronę. Wyciągamy pod spodem do góry, wkładając palce tutaj, tworząc taką kieszeń, w którą szeroki koniec właśnie teraz będziemy wkładać. Lekko zaciskamy i formujemy pod szyją. Zaciskamy, porządkujemy. To jest węzeł troszeczkę węższy niż Windsor. On służy właśnie do wiązania przy koszulach bardziej biznesowych, przy rozstawie bardziej wąskim. I tak właśnie wiąże się węzeł półwindsor.